Taką rzeczą, którą rzeczywiście robię codziennie i bez której nie wyobrażam sobie dnia, jest literatura. Uwielbiam fantastykę, ale i reportaże, więc w zasadzie jestem w stanie czerpać wiedzę o każdej dziedzinie życia, o odległych miejscach, o ciekawych osobowościach. Zachęcam też właśnie, żeby tą moją pasję gdzieś tam właśnie do literatury wplatać w te wszystkie inne działania, bo no, to jest też fajne, jak można gdzieś tam inne punkty widzenia właśnie poprzez literaturę poznawać, przyswajać, gdzieś tam, nie wiem, z drugiej strony zyskiwać inną perspektywę patrzenia na różne rzeczy. Aktualnie jestem zakochana w Sapkowskim i to jest w sumie taki chyba mój autor teraz na topie. Czytałam trylogię husycką o przygodach Rejnewana z Bielawy. <laughs> Tak, to są rzeczywiście jakby takie światy, magia, fantastyczne postacie i na ten moment właśnie te klimaty. Mamy też na jednej właśnie z naszych inwestycji deweloperskich taką też książeczkę do book crossingu, także no, ta idea bardzo mi się podoba, bo gdzieś tam też sama po sobie widzę, że rzeczywiście z czasem po prostu no, brakuje miejsca już.
Ale masz jakąś taką książkę, której byś nie oddał na przykład?
No to pewnie Ptasiek Williama Whartona, nie wiem, czy kojarzycie. Był też film właśnie o chłopaku, który w sumie myślał, że jest ptakiem, był chory psychicznie. No i to jest taka też chyba moja książka właśnie z lat młodzieńczych, którą zapamiętałam do dzisiaj i często do niej wracam.